Co ty nie chcesz związać razem kwiatów osobno, a kwiatów osobno?
To akurat Bogdan przyjeżdżał na rowerze i zobacz, jak cię wezmę.
Ty to jesteś.
Ja
To w tym roku wcześniej się ten zaczyna. Czemu niż 15? Ja nie wiem, ale to 15. Bo wcześniej, żeby była tak.
Niech się serce moje od żalu rozkrusza. Niech się serce moje od żalu rozkrusza.
Polecaj się przy tej kaplicy opiece anioła stróża, od którego przewodnictwem przybyłeś na to miejsce święte, abyś znowu mógł szczęśliwie powrócić do Twego domu rodzinnego, opuszczony, oczyszczony dla duszy ze wszystkich grzechów, którymi Zbawiciela umarłego na krzyżu dotychczas obrażałeś. Polecaj się przy tej kaplicy tegoż anioła, tych wszystkich, których w domu zostawiłeś, wybierając się na Kalwarię.
Nad męką Jezusa mojego, nad męką Jezusa mojego, gorzkie łzy wylewał i żył już dla Niego. Gorzkie łzy wylewał i żył już dla Niego. A jak grzeszny człowiek, drogo wykupiony, o jak Tobie wdzięczny mam być z mojej strony. O jak Tobie wdzięczny mam być z mojej strony. O jak Tobie wdzięczny.
O jak Tobie wdzięczny mam być z mojej strony.
A czy taki jestem, sam się zapytuję.
A czy taki jestem? Sam się zapytuję.
Sam się wstydzić muszę, za grzechy żałuję.
Sam się wstydzić muszę, za grzechy żałuję.
Sam się wstydzić muszę.
Sam się wstydzić muszę, za grzechy żałuję.
Łzami się zalewam, za grzechy żałuję. Łzami się zalewam, za grzechy żałuję. I nad męką Twoją, o Jezu, boleję.
I nad męką Twoją, o Jezu, boleję. Mówi koszykroć do Ojca swojego,
By odjął kielich umęczenia tego.
by odjął kielich umęczenia tego.
Mówiąc, Ojcze, wola Twoja.
Mówiąc, Ojcze, wola Twoja,
Niech się stanie, a nie moja, oddaję się Tobie.
niech się stanie, a nie moja.
A to już nie, no to już jest to rewelacja.
Zstąpiłem z nieba od Ojca mojego.
Przyszedłem na świat dla zbawienia Twego.
Przyszedłem na świat dla zbawienia swego.
Pracowałem lat 30.
Pracowałem lat 30.
W nędzy, ubóstwie, boleści, aż do samej śmierci. Pracowałem lat 30.
Jest Kalwaryjska góra wysoka, że ją widzieć można choćby z daleka. Że ją można widzieć choćby z daleka. Jezu Boże, Synu Maryi, który za nas się na Kalwarii.
Najsłodciej jest Jezu mój.
Ach Jezu mój, ach Jezu mój, gdy będę w ciężkościach, sam przy mnie stój.
Przez twe rany.
Przez twe rany i boleści rad zostać z Maryją przy mej śmierci.
Pamiętaj, człowiecze, na te rany.
Pamiętaj, człowiecze, na te rany.
Wielem ja za ciebie skatowanych.
Wiele ja za ciebie skatowany.
Ach Jezu mój. Przez twe rany.
W ostatniej nocy życia swego, widząc Jezus, że nadeszła chwila, do której tak bardzo tęsknił, nie chciał nas zostawić sierotami na dolinie płaczu, ale zostawił nam całego siebie na pokarm w sakramencie ołtarza, którym dał dowód ostatniego wysilenia miłości ku nam. Po odbytej ceremonii wziął Jezus chleb w swoje ręce, błogosławił i łamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. A wziąwszy kielich z winem, dzięki czynił i dał im, mówiąc: pijcie z tego wszyscy, albowiem to jest krew moja Nowego Testamentu, która za wielu wylana będzie na odpuszczenie grzechów. Poczyńcie na moją pamiątkę. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Ja szczęśliwy Panie O Maryja, Maryja, nasza pomoc jedyna, przyjmij to nasze śpiewanie. O Maryja, Maryja, przyjmij to nasze śpiewanie. O Maryja, Maryja.
Kiedy w nieczystości popełniłem.
Kiedy w nieczystości popełniłem.
Panie, kiedy będziesz sądził?
Panie, kiedy będziesz sądził? Ratuj duszę moją, bym nie zbłądził.
Panie, kiedy będziesz sądził?
Panie, kiedy będziesz sądził?
Ratuj duszę moją, bym nie zbłądził. Kiedy go do słupa przywiązali.
Kiedy go do słupa przywiązali.
Łańcuchy i miotły gotowali.
Łańcuchy i miotły gotowali.
Ach mój Jezus. Ach mój Jezus. Stał Pan nagi, jakby się narodził. Pan nagi, jakby się narodził. Bardzo się Pan Jezus tego wstydzi. Ach mój Jezus.
Ale one są dobre. I powiem Ci, że nawet jak sobie zrobisz jakąś solę, to sobie dietę zrobiła.
Widać było w zdartych piersiach kości.
Widać było w zdartych piersiach kości.
Widać było przez nie i wnętrzności.
Widać było i przez nie wnętrzności.
Ach mój Jezus. Ach mój Jezus. Zemdlawszy na ziemię Pan Jezus padł. Krew swoją najświętszą, którą wylał.
O Jezu mój kochany, jakżeś Ty okrutnie biczowany.
Oglądaj tu każda grzeszna duszo.
Oglądaj tu każda grzeszna duszo.
Czyja większa boleść od Jezusa? Większa boleść od Jezusa.
Panie, kiedy będziesz sądził, ratuj duszę moją, bym nie zbłądził.
Piłat postępuje z początku jak sprawiedliwy sędzia. Pyta, co za skargę zanoszą przeciwko temu człowiekowi. I oczekuje odpowiedź. Gdyby ten nie był złoczyńcą, nie podalibyśmy go tobie. Uważny Piłat nie kontentuje się tym ogólnikowym oskarżeniem. Chce, by wyliczyli przewinienia winowajców. Wtedy wystąpili przekupieni świadkowie. Jedni mówili, że podburza lud, ucząc po żydowskiej ziemi aż do Galilei. Inni twierdzili, że chce świątynię w Jerozolimie zburzyć, a jeszcze inni, że zakazuje dawać podatek. Jezus milczy na tak liczne oskarżenia, bo wie, że wszelka obrona będzie bez skutku. Piłat, poznawszy od razu ukrytą złość faryzeuszów oraz niewinność Jezusową, rad by Jezusa uwolnić. Dlatego, słysząc o Galilei, odsyła go do Heroda króla, który właśnie przebywał wtedy w Jerozolimie na świętach wielkanocnych. Pomyśl, jak często pojawia się dziś na świecie występek oczerniania ludzi niewinnych. Zastanów się, jak wielkim grzechem jest oszczerstwo wobec Boga, który rzekł do Mojżesza: nie będziesz mówił fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu.
Zdradzieckim sposobem Pana wydał.
Zdradzieckim sposobem Pana wydał.
Ta twarz.
Ta twarz, gdy nas sądzić będzie, postawże nas Jezu w pierwszym rzędzie.
Ta twarz.
Ta twarz, gdy nas sądzić będzie, postawże nas Jezu w pierwszym rzędzie.
Zastanów się, miły czytelniku, przy tej kaplicy, jak wielką boleścią napełnione zostało serce Marii, gdy się spotkała z Jezusem, Synem swoim, krzyż ciężki na ramionach swoich niosącym. W piątek rano przystąpili do Marii apostołowie, jeden po drugim, przynosząc różne wiadomości, a jedna nad drugą była smutniejsza, boleśniejsza, coraz głębiej raniąca serce nieszczęśliwej matki. Przyszedł nareszcie Jan Święty, oznajmiając, że Piłat po okrutnym biczowaniu Jezusa skazał go na śmierć krzyżową. O Matko boleści, pełna, zawołał wtedy Jan Święty, Syn Twój, a mistrz nasz, już na śmierć skazany. I oto w tej chwili dźwiga krzyż na górę Kalwarii. Jeżeli chcesz go widzieć, oddaj mu ostatnie pożegnanie. Pójdź na drogę, którą przechodzić będzie. Wychodzi Maria z mieszkania swego i po znakach krwi znajduje drogę, którą prowadził jej syn. A nie mogąc dogonić orszaku towarzyszącego Jezusa, wróciła się Maria na krótsze drogi i spotkała się z synem najukochańszym. O cóż to za okropny widok przedstawił się jej oczom.
O ziemię czemuś tak twardą była.
Ziemio czemuś tak twardą była,
Żeś złego Malchusa nie wchłonęła.
że złego Malchusa nie wchłonęła.
Ta twarz.
Ta twarz gdy nas sądzić będzie,
Ta twarz.
Któż by łzą serdeczną nie zapłakał nad bolejącym Jezusem? Ale serca widzów nie znały litości, oko ich nie umiało zapłakać. Nieprzyjaciele, widząc Jezusa na krzyżu, szydzili z Niego. Jeżeli jesteś Synem Bożym, zstąp z krzyża, a uwierzymy w Ciebie. Pan Jezus znosi cierpliwie urągania i szyderstwa, nie złorzeczy, nie przeklina, ale podnosi oczy w niebo, modli się do Ojca i woła: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Stań tu, chrześcijaninie, pod krzyżem konającego Jezusa. Tu posłuchaj ostatniego testamentu Zbawiciela. Przystąpcie, dzieci Chrystusa, do Ojca swego. Otoczcie Jego krzyż, na którym wnet skona.
Popatrz tu pątników śliczną dolinę. Popatrz tu pątników śliczną dolinę. Grób Panny Maryi cudami słynie. Grób Panny Maryi cudami słynie. Matko Kalwaryjska.
Matko Kalwaryjska, ratuj nas w potrzebie. Może ostatni raz jestem u Ciebie.
Matko Kalwaryjska.
Matko Kalwaryjska, ratuj nas w potrzebie. Może ostatni raz jestem u Ciebie.
Po naszej dolinie wszyscy będziemy.
Po naszej dolinie wszyscy będziemy.
Kiedy na sąd boski z grobu wstaniemy. Patrz Matko cudowna na swoje dzieci. Patrz Matko
cudowna na swoje dzieci.
Jak z waszego serca głos niebo leci. Matko Kalwaryjska. Matko Kalwaryjska.
Matko Kalwaryjska, ratuj nas w potrzebie. Może ostatni raz jestem u Ciebie.
Matko Kalwaryjska.
Matko Kalwaryjska, ratuj nas w potrzebie.